Cześć moje drogie osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na aspekty, które Was żywo interesują. Zobaczmy na karty, które się pokażą i co z nich wyniknie dla Was na przyszłość. Co u singli, władczyni. Osoby zajęte mają siódemkę mieczy, szukamy pracy, 6 pucharów. Mamy pracę, karta śmierci, finanse, as mieczy, gry losowe, totolotek, 3 miecze, aspekt tutaj seniorów, 5 buław, zdrowie, giermek buław, ostrzeżenia, wieża, czy to dobry tydzień na podróże, dwójeczka buław, no i aspekt, jaką postawą się wykazać, diabeł. No i cóż mamy? Jeśli chodzi o władczyni, tutaj karta piękna, pokazywania się siły kobiecej. Możemy poznawać takie atrakcyjne, piękne osoby, piękne kobiety, piękne osoby, w ogóle promieniujące tą niesamowitą energią, no, obfitość, zadowolenie i możemy też poznać kogoś wartościowego. My również możemy rozbłysnąć na przykład jako kobiety i pokazać się z takiej niezwykle ponętnej, seksownej strony. Jeśli chodzi o aspekt siódemeczki mieczy dla osób, które mają kogoś, jest to czas kombinowania. Możecie coś załatwić, jeżeli coś było ciężko załatwić w ramach aspektu tutaj relacji. Spryt, tak, odpowiednia komunikacja, ale też może wyjść na jaw jakieś kłamstwo lub wy niestety będziecie w jakimś sensie ukrywać jakąś informację. Tylko pamiętajmy, że przy tej karcie, no niestety kłamstwo ma krótkie nogi, tak więc tutaj też albo wy kogoś złapiecie na kłamstwie, albo wy niestety wpadniecie. Ale też możecie być oszukiwani, uważajcie też na plotki i zamieszanie w otoczeniu. Dalej, szukamy pracy, mamy szóstkę pucharów. Ktoś coś z przeszłości może nam pomóc, może być to otoczenie, bliscy, rodzina i generalnie możemy też dostać się do firmy, która ma na przykład taką ciepłą, rodzinną właśnie atmosferę z tradycjami, mała firemka lub będzie to takie ciepłe, serdeczne to otoczenie. Mamy pracę, karta śmierci, idzie jakaś zmiana. U niektórych będzie to gwałtowna zmiana i koniec czegoś. Może być też koniec układów, zakończenie jakiejś konkretnej umowy, wejście w nowy etap. Możecie wy też zmienić na przykład swoje nastawienie do pracy w danym miejscu i po prostu też zakończyć swój stosunek pracy, czy swoje podejście w danym momencie do tego miejsca.
As mieczy, jeśli chodzi o aspekt oczywiście związany z finansami i trzy miecze, jeśli chodzi o totolotka. Tutaj totolotek jest na nie, będzie rozczarowanie, ale w finansach też uważajmy, idzie jakaś nowa energia, nowe układy, nowe źródła pieniędzy, ale też uważajmy na prawo, by przez prawo urzędy nie mieć kłopotów finansowych. Albo mandaty na przykład, tak? Jakieś. Natomiast seniorzy mają piątkę buław, konflikty, zmagania, was czekają szarpanina albo z bliskimi, albo z otoczeniem ogólnie. I tak jakbyście musieli o coś czy z kimś walczyć lub będziecie świadkiem jakiejś nieprzyjemnej sytuacji. Zdrowie giermek buław, jakieś nowe energie przy was, może nowy sposób leczenia, nowe spojrzenie, nowe leki. Młoda osoba czy młode mogą Wam pomóc. Zwróćcie uwagę na układ ruchu, kości, stawy, mięśnie, stany zapalne, stany podgorączkowe. Tutaj ostrzeżenia to wieża, uważajmy na gwałtowne zmiany losu, cios od losu, ale generalnie gwałtowne zmiany, czyli ruina planów. To, co mamy zaplanowane, może nie do końca wypalić, na przykład w jakiejś kwestii lub po prostu jakaś nieprzyjemna wiadomość do nas dotrze, która przetransformuje jakby cały układ, tak? Dwójeczka buław jest, czy to dobry tydzień na podróże? Tak, ale będziemy musieli dokonać jakiegoś wyboru lub możemy wybierać między dwiema wycieczkami, a może być tak, że zaplanujemy dwie wycieczki prawie że naraz, czyli najpierw jedną, a potem drugą. Będziemy czymś żonglować. Bardzo dobry czas, jak najbardziej. Jaką postawą się wykazać? Diabeł. Diabeł to inteligencja, to spryt mimo wszystko. Uważajmy na lęki i na to, byśmy nie poddawali się manipulacjom, ale byśmy my także nie byli toksyczni. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. I idziemy dalej. Do lwów idziemy. Witam serdecznie, drogie lwy. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jakie aspekty będą Wam przyświecać i czego możecie się spodziewać. Dziękuję za przepiękne tutaj komentarze, za serduszka, za cudowną energię, no i za subskrypcję kanału, co jest też ważne. Kłaniam się nisko. A jakie karty? Już patrzymy. Single umiarkowanie, osoby zajęte władczyni. Szukamy pracy, 7 mieczy, mamy pracę, 6 pucharów, finanse, 9 pucharów, totolotek, karta śmierci. Jeśli chodzi o seniorów, kapłan, zdrowie, 3 miecze, Aspekt tutaj ostrzeżenia to rycerz pucharów. Czy to dobry tydzień na podróże? 9 mieczy i jeśli chodzi o postawę, jaką powinniśmy się wykazać, to koło fortuny. I już patrzymy, jest umiarkowanie dla singli. Tutaj single tak naprawdę powinni być bardzo elastyczni, tak? To jest taka trochę karta rezygnacji troszeczkę po części z własnego ja, z własnych wielkich wymagań, ale jeśli będziemy elastyczni, możemy kogoś poznać naprawdę sympatycznego, ciekawego. Jeśli będziemy łączyć przeciwieństwa, możemy odkryć coś nowego i dokonać w tej materii jakiegoś postępu. Mamy kogoś, karta macierzyństwa, siły kobiety, matki, może być też wpływ naszej matki, matki partnera, partnerki, generalnie aspekt macierzyństwa, planowania lub spędzania czasu w obfitym towarzystwie, czyli właśnie jeśli chodzi o dzieci, świętowanie, jakaś radość i dobre wiadomości. Chcemy pracy, szukamy pracy, mamy 7 mieczy. Dobry jest to czas, mogą się pojawiać fajne okazje, mogą docierać do nas różne informacje, ale musimy być sprytni, tak? Bo 7 mieczy to spryt i byśmy się też nie dali oszukać, omamić. Mamy pracę, 6 pucharów, coś wróci z przeszłości do nas, jakieś sprawy, jakieś sytuacje, ale też możemy otrzymać dobrą wiadomość i propozycję lub jakieś wsparcie czy pomoc. Mamy na finanse 9 pucharów, ale karta śmierci jest na gry losowe. Gry losowe w karcie śmierci tak no nieciekawie, bo to jest taka zmiana, tak nie wiadomo, czy ona rzeczywiście przyniesie tutaj te pieniądze. Niby mamy na finanse, że tak, że jakaś radość. Możemy próbować, ale ja bym uważała z tą kartą śmierci, bo to jest taka tak transformacyjna. Ona może dać i może bardzo zabrać też. Szczególnie, że 9 pucharów to taka rozrzutność troszeczkę, tak? Przepych i rozrzutność, więc trzeba też uważać. Mamy seniorów i kapłan mówi nam o tym, że możecie teraz iść po poradę do lekarza, do prawnika, urzędnika. Możecie też w ogóle otrzymywać dobre jakąś pomoc, tak? Jest to karta wiary, pokory i takiego duchowego się zespolenia z kimś najbliższym. No i spokoju. Kierujcie się tradycyjnymi wartościami, miejcie wiarę, ale też nie przyspieszajcie pewnych kwestii, czy nie róbcie czegoś na siłę, albo nie dajcie się zmusić do czegoś, byście robili coś nie po swojemu.
Trzy miecze, jeśli chodzi o zdrowie, uważajmy, jest to karta problemów z rękami, oczami, karta operacyjna, tutaj bóle gardła, bóle krtani, układ oddechowy, ale też karta operacyjna lub nieprzyjemnych wiadomości, może być też kroplówka, oczywiście zastrzyki, no coś nieprzyjemnego, tak bolesnego na przykład. Też uważajmy czasem, bo ta karta zwiastuje problem z sercem i kardiologiczne aspekty. U Ridera Waite'a to jest wbite trzy miecze w serce, więc to też czasem może świadczyć o tym aspekcie. Ostrzeżenia rycerz pucharów. Uważajmy na osoby, które już nam coś obiecały i były to czcze obietnice, lub żebyśmy sami sobie nie obiecywali czegoś, czego nie dotrzymamy, tak? Czyli że jesteśmy niespójni. Czy to dobry tydzień na podróże? 9 mieczy, tak, jeśli pokonamy w sobie jakieś lęki, obawy, wykorzystamy intelekt na zebranie informacji na temat jakiejś podróży, niż demonizowanie jej, tak, poprzez strach. Jaką postawą wykazać się? Koło fortuny. Koło fortuny dostosowuje się, tak? Mamy okazję coś załatwić, działamy, działamy, ale jeśli widzimy, że passa się odwraca, to może się warto wycofać i taką postawą powinniśmy się wykazać. Tego Wam życzę, pozdrawiam i przechodzimy dalej. Idziemy do znaku Panny. Witam serdecznie, drogie panny. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak karty będą się dla Was układać i czego możecie konkretnie się tutaj spodziewać. Już patrzymy na singli. 8 denarów. Osoby zajęte, sprawiedliwość, osoby szukające pracy. 9 buław, mamy pracę. Będzie dwójeczka denarów tutaj. Finanse, dwójeczka pucharów, gry losowe, rycerz denarów. Aspekt oczywiście seniorów rydwan, zdrowie wędrowiec, ostrzeżenie słońce. Czy to dobry tydzień na podróże magik? No i jaką postawą wykazać się as denarowy. Bardzo ciekawa karta. Zaczynamy od singli, którzy to mają ósemkę denarów. Możecie poznawać teraz ludzi poprzez pracę, hobby, jakieś sytuacje finansowo-zawodowe właśnie. No i generalnie na przykład możemy też iść na kurs, też poznać kogoś ciekawego. Natomiast generalnie te relacje raczej będą koleżeńskie i będą wymagały od nas jakiejś pracy, czy nad sobą, czy nad znajomością czy po prostu nad daną sytuacją. Mamy kogoś, mamy kartę sprawiedliwości, kartę rozliczenia, jedni będą brać ślub, inni mogą się rozwodzić, inni być na granicy, tak? Tak czy owak uważajmy na to, jak postępujemy. No wiadomo, że jak jest dobrze, no to jest super, natomiast karta nawołuje do uczciwości wobec siebie, sprawiedliwego osądu, uczciwego traktowania siebie i innych. To będzie kluczowym aspektem. Także aspekty prawne mogą być tutaj ważne, jeśli chodzi właśnie o relacje, czy urzędowe. 9 buław mamy na poszukiwanie pracy, to oznacza blokady, ograniczenia, zmęczenie, możemy być w ogóle przemęczeni tym aspektem i spotykać też osoby, które na przykład nie będą do końca nam sprzyjać. Często kojarzy się ta karta w moim doświadczeniu z upartym człowiekiem, gdzie nie tylko my możemy być zmęczeni, ale na przykład ktoś no niby szuka pracownika, ale tak z łachą, za przeproszeniem, możemy trafić na kogoś drażliwego i też nic z tego nie wyniknie, raczej ograniczenia, blokady. Jeśli chodzi o posiadanie pracy, dwójka denarów, chwiejności w pracy, raz lepiej, raz gorzej, my musimy to wszystko koordynować, łączyć, balansować, ale możemy też dostać jakieś dodatkowe zlecenie w ramach pracy, czy w ogóle poza pracą coś dodatkowo, jakieś przychodzące nowości, tak? Czy krótkotrwały dochód. Dwójka pucharów na finanse, pieniądze będą, ze współpracy ktoś okaże gest, pomoże, wskaże jakieś nowe źródło. No i rycerz denarów na totolotka. No jakieś takie małe wygrane, natomiast no nie jest to jakaś wybitna karta, która niesie taki spektakularny sukces. No coś tam może być, tak? Ale prędzej z tej współpracy moim zdaniem, czyli z tej dwójki pucharowej. Jeśli chodzi o seniorów, seniorzy będą w ruchu, bo mają rydwan, ruch, wiadomości, podróże, zmiany, zmiana miejsca zamieszkania, komunikacja z różnymi osobami, powrót kogoś też, odwiedziny. No i tutaj rzeczywiście będziecie mieli też dużo do zrobienia tak naprawdę w tym tygodniu. Zdróweczko, wędrowiec, karta beztroski, nowego początku w jakimś sensie, może być nowe leczenie, spotkanie z nowymi lekami, nową terapią, jakieś wiadomości. No tutaj zwróćmy uwagę na choroby bakteryjne, wirusowe, pochodzące niestety od dzieci, także ugryzienie zwierząt, czasami niestety w tej karcie się pokazuje. No i upadki, małe wypadki, skręcenia, nawet można spaść ze schodów, tak, potknąć się. Na przykład to nic strasznego, ale jednak gdzieś tam w tej karcie potrafiło to zaistnieć. Ostrzeżenie słońce.
Słońce jest dobrą kartą, no ale jeżeli jest na ostrzeżenie, to znaczy, żebyśmy za bardzo nie wierzyli, że coś jest, jak jest coś za dobrze, to jest za dobrze. Tak jakby uważajmy na taki jakiś rozbłysk, tak? W jakimś sensie nie byli zbyt zaślepieni jakąś koncepcją, bo możemy nie widzieć, że jednak jesteśmy na lekkiej porażce lub nie widzieć jakichś kłopotów. Już patrzymy tutaj, czy dobry czas na podróże. Magik. Tak, możecie znaleźć coś fajnego, jakąś okazję, dostać wiadomość lub coś wpadnie Wam w ręce jako ogłoszenie i możecie coś fajnego wykombinować. Jaką postawą się wykazać? Ano, as denarowy mówi Wam przede wszystkim o tym, że powinniście podjąć nowe wyzwania, nowa droga, nowe solidne, nowe fundamenty, nowe aspekty po prostu, nowe inwestycje, zainwestować w coś innego, coś nowego, takiego, co zmieni Waszą postawę całkowicie, nowy obszar odkryć na przykład w sobie i do niego dążyć. Tak więc tego się trzymajmy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, do zobaczenia. Hej.